No i panie Rymanowski, po co to panu, na co to panu? To już nie te czasy, gdzie dziennikarz mówi prawdę, gdzie zaprasza niewygodnych dla systemu gości, gdzie nie boi się pytać. No i żeś pan wojował, no i pana zjechali. Nieładnie. A tak wziąłby pan przykład z pana Kraśko, z pani Dobrosz-Oracz, z pani Sznep, no i reszty tej propagandowej wylęgarni. I plułby pan jadem, obrażał Polaków i wszystkich dookoła, śpiewał to, co każą, zapraszał gości, których każą. W skrócie, byłby pan głosem rządu i krytyka by nie spotkała. I takie, moi drodzy, mamy standardy dziennikarstwa w Polsce. Oczywiście dziennikarstwa przez duże K, jak komuna. Bo póki jesteś rządowym błaznem, to nic tobie nie zrobią. A jak zaczynasz mówić prawdę, to jesteś niewygodny. I tym razem na koniec nie powiem czołem Wielkiej Polsce, a Boże chroń Polskę.